Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek jako jednostka będąca partnerem Regionalnego Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze ponownie bierze udział w projekcie ProArte, promującym twórcze działania artystyczne dzieci i młodzieży poprzez przeglądy na płaszczyźnie powiatowej i wojewódzkiej, które zostaną zorganizowane także w Krośnie Odrzańskim.
ProArte to tak zwana promocja twórczości artystycznej dzieci i młodzieży. Kuratorem tej akcji jest Regionalne Centrum Animacji i Kultury w Zielonej Górze. I RCAK właśnie współpracuje z gminnymi, miejskimi ośrodkami kultury. I tak właśnie też współpracuje z Centrum Artystyczno-Kulturalnym Zamek. Podczas tego ProArte odbywają się lubuskie przeglądy, czy to recytatorskie, czy to taneczne, czy to teatralne, a także wokalne.
W ramach projektu ProArte w Krośnie Odrzańskim zostanie przeprowadzony rejonowy etap lubuskiego konkursu recytatorskiego. Eliminacje rozpoczną się 25 marca i będą obejmowały trzy kategorie wiekowe.
W Zamku Piastowskim odbędzie się lubuski konkurs recytatorski i to już 25, 26, 27 marca. Są to przeglądy i szkół podstawowych, i szkół gimnazjalnych.
Podczas eliminacji rejonowych zostanie wytypowanych 5 osób, które wezmą udział w dalszym etapie konkursu, czyli w prezentacjach powiatowych. Najmłodsi uczestnicy z Krosna Odrzańskiego już teraz przygotowują się do przeglądu pod okiem Pauliny Downar. Wśród nich są także laureaci poprzednich edycji.
Pod Oszmianą, nad Wilejką żył babulej z babulejką. Ona była czarodziejką. On, rzecz jasna, czarodziejem. I jadali mak z olejem. Babulejka z babulejem.
Zgłoszenia do etapu rejonowego lubuskiego konkursu recytatorskiego należy dostarczyć w nieprzekraczalnym terminie do 20 marca na wskazany adres lub drogą mailową. Karta zgłoszenia oraz regulamin dostępne są na stronie www.cak-zamek.pl.